Występy artystyczne, atrakcje dla najmłodszych oraz wiele konkursów z nagrodami. To wszystko w minioną sobotę przygotowane zostało dla mieszkańców Lubrańca z okazji dwudziestych już jubileuszowych Dni Lubrańca.
Ta impreza cyklicznie się odbywa co roku, przyjęła się w naszym środowisku, jest organizowana dlatego. Na ogół zawsze dopisuje nam pogoda, co dzisiaj też widać. Publiczność przybywa, przybywa na dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że na godzinę dwudziestą, kiedy będzie występował zespół Weekend, będzie tutaj pełen stadion.
Ostatni w tej części konkurs już rozstrzygnięty. Widzieliście wyjątkowe prace. Tymczasem wielkimi krokami zbliżamy się do koncertu grupy Selfie.
I ludność będzie się bardzo dobrze bawiła, wyniosą bardzo dobre wspomnienia i będą pamiętali o tych dwudziestych dni Lubrańca i o Lubrańcu, i o całej, i o całej gminie.
Na pewno, na pewno nie jedno selfie będzie, będzie dzisiaj zrobione. Mam tutaj informację, że jeszcze tylko cztery
Na Dniach Lubrańca nie zabrakło atrakcji dla najmłodszych i nieco starszych. Dzieci mogły wyszaleć się na dmuchanych zjeżdżalniach, pojeździć na karuzeli. Dorośli zaś mogli spotkać się ze znajomymi i posłuchać wpadających w ucho utworów. Na scenie wystąpił między innymi zespół Selfie. Zdaniem mieszkańców Lubrańca impreza była bardzo udana.
Wszystko jest fajne jak zawsze co roku.
Fajnie, dużo atrakcji. No, nie jest aż tak drogo, jak myślałem. No, i to wszystko.
Ja widziałem dużo, ale ten pierwszy raz widzę, żeby w Lubrańcu było tak fajnie.
Jest dobrze, bo yy, tutaj w Lubrańcu nigdy nie było tak. Ale jest porządek, jest i ochrona, i, i widzę, jest nawet yy, i kosze na śmieci. Także nie można narzekać, bo ja tutaj trzydzieści lat mieszkam i no jest lepiej, lepiej.
Bardzo fajna impreza, bardzo ciepło, bardzo fajna muzyka. Dzięki Urzędowi Miasta w Lubrańcu naprawdę możemy się świetnie bawić.
Dłuższa relacja z obchodów Dni Lubrańca w jutrzejszym wydaniu magazynu Pulsu Miasta. Telewizja Kujawy.